Mit miłości romantycznej. Co on z nami zrobił? Zapraszam Cię na film. Serwus, dzień dobry bardzo. Dzisiaj będzie gorący film, jak ta czerwień, czerwony kwiat na wachlarzu, bo oto bardzo mi miło ogłosić wszem i wobec, że to jest premiera mojej najnowszej książki i zarazem trzeciej części hiszpańskiej trylogii finałowej, wielki finał, Hiszpańska córka. Książka jest w końcu dostępna, jest bardzo ładnie wydana, jest niezwykle ciekawa, tam są porywające, pasjonujące przygody. To jest książka, która jest właśnie trzecim tomem i ostatnim, finałowym mojej hiszpańskiej trylogii po hiszpańskim bracie i hiszpańskim mężu. Książka ma okładkę taką, pokażę tu z bliska, jeszcze zrobię zbliżenie, która od razu, jak mi tylko grafik ją zaproponował, po moich wytycznych wpadła mi w oko, do serca mi przemówiła. To jest książka o parze polsko-hiszpańskiej, o Polsce i Hiszpanii. Połączone są te dwie historie z dziewiętnastego wieku, z połowy, w zasadzie z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, bo w tym klimacie dzieje się ta książka. Mamy tu maki czerwone, co jest no, symbolem polskości, to są polskie kwiaty, znaczy widoczne są w polskich krajobrazach, ale też kolor czerwony jest kolorem flagi hiszpańskiej, żółto-czerwonej i jak na drużynę hiszpańską piłkarską mówią la roja, tak właśnie ta ro, roja, co znaczy czerwony po hiszpańsku, ta czerwień na kwiatach to e, odzwierciedla. To jest powieść, bym powiedziała, powieść drogi o relacjach romantycznych, o związkach bardzo dużo, ale nie tylko, o relacjach w rodzeństwie, o relacjach między matką a córką, o relacjach w rodzinie i to wszystko jest okraszone przygodami, historią. I jak ja to mówię, to jest powieść drogi. Ja uwielbiam powieści drogi pisać, moi bohaterowie są w drodze, gdzieś tam podróżują, odkrywają siebie, zmieniają dużo w sobie, przechodzą katarzis. Ta powieść rozdarła mi serce, złamała mi serce, jak ją pisałam. Ona jest oparta między innymi na troszkę na faktach autentycznych, a później poskładała je na nowo. Ale żeby zobaczyć, co tam się będzie działo, to odsyłam Cię do książki. Tutaj wszelkie linki Ci zostawię, jakbyś chciała, chciał zakupić książkę. I oczywiście w ogóle z hiszpańską, w hiszpańskiej trylogii najbardziej się opłaca kupować, bo to sporo taniej wychodzi. Te książki zawierają kawał mojego serducha, ale też takiej wiedzy historycznej, to, czego chcia- to, co chciałam przekazać, jeśli chodzi o psychologię związków, psychologię relacji moim czytelnikom, którzy są świadomymi i wymagającymi czytelnikami, więc to była, było nie lada wyzwanie dla mnie. No i w tej książce pojawiają się oczywiście, tak jak zaznaczyłam, tematy związku. Małżeństwo jest jedno, ale nie, nie tylko to jedno, jest dużo więcej tutaj związków i To małżeństwo, ten związek przechodzi drogę, bohaterowie przechodzą drogę. Tak jak mówiłam, ja uwielbiam pisać takie książki, to są powieści drogi. W zasadzie nie ma takiego jak dla mnie gatunku, pod który ja bym się mogła podpasować. Czy to jest jednoznacznie powieść obyczajowa? No pewnie jest powieść z historią w tle, powieść historyczna, troszkę tam jest romansu, ja bez emocji nie umiem pisać. Dlaczego ja podejmuję dzisiaj ten temat miłości romantycznej? Byłam między innymi w pytaniu na śniadanie w tydzień temu i o tym mówiłam, ale też ja zauważam, że po każdym filmie, nagrywam film z, o związkach, o tym, jak budować dobry związek, jak świadomie podchodzić do budowania związków, jak to robić mądrze i z głową. Pojawiają się tutaj zazwyczaj komentarze od panów najczęściej, którzy przychodzą i piszą: och, jak to miłość, jak to związek nie ma sensu w dzisiejszych czasach, jak to małżeństwo się mężczyznom nie, opła- nie opłaca. Rozumiem, że ci panowie może gdzieś się naoglądali kanałów Red Pill, tych Red Pillowych, albo takich kanałów uświadamiających mężczyzn. Dobrze, niech się uświadamiają ci panowie. Chciałabym zaznaczyć, że też często to wyjaśniam, że to nie jest tak, że jak ktoś jest w związku, ale ślubu nie ma, bo to, jak mówią panowie, im się bardziej opłaca, to później jakby się rozstał, nie daj Boże, to nie będzie trudności z tym związanych. Jeśli są dzie- dzieci w związku, to trzeba później przeprowadzić quasi rozwód, podzielić opiekę nad dziećmi, ustalić jakieś alimenty, jeśli jest wspólne mieszkanie zakupione jako współwłasność, nawet para nie jest w związku, nawet może nie ma dzieci, to też z tym mieszkaniem trzeba zrobić porządek, podzielić go. Znam różne historie i w momencie, kiedy mieszkanie było kupione przez dwie osoby, które nie mają wspólności małżeńskiej, nie są małżonkami i trudności z tego były. To nie jest tak, że jak nie bierzesz ślubu, a jesteś z kimś w związku partnerskim, to rozstanie nie będzie nic kosztowało. I też ja zauważam, że jak panowie podchodzą do związków, zresztą tutaj w tej książce też to pokazałam, którzy mają takie podejście, że mm, przede wszystkim kobieta to musi być ładna. No i później są z tego różne rozczarowanie. Dlaczego mężczyzna nie wykona bardzo często, tego bardzo dużo ludzi nie robi zresztą, takiej pracy mentalnej, żeby sprawdzić. Tak jak to mówiłam w poprzednim moim ostatnim filmie na YouTubie i to mówiłam w pytaniu na śniadanie, czy my jesteśmy dopasowani na różnych poziomach. Nie tylko patrzeć, jak ta kobieta wygląda, jakie ona tam ma walory, jeśli chodzi o urodę. Oczywiście to też jest ważne, żeby się sobie podobać na początku związku, ale sprawdzić, tak jak już to mówiłam, czy jesteśmy mniej więcej na podobnym poziomie intelektualnym, podobne rzeczy nas interesują, czy mniej więcej mamy podobne podejście do pieniądza, do spędzania wolnego czasu, czy mamy wspólne wartości jakieś, czy mamy też wspólne przekonania na różny temat, chociażby co do wychowania dzieci, czy my się w tym wszystkim spinamy, czy my jesteśmy mniej więcej podobni wiekowo. Wtedy jest naprawdę większa szansa, że ten związek może się udać. No mi czasami mówią też osoby, że a, Podobał się, zakochałam się, czy tam zakochałem się i później wszystko opadło i nic z tego nie wyszło. No tak, bo jeśli my tylko bazujemy na zakochaniu, to jest właśnie ten mit miłości romantycznej, jaki jest u nas w tej kulturze zachodniej. Wchodzimy w związki i myślimy, że zakochanie jest i później już nic więcej nie trzeba, to samo się poniesie, samo się popłynie. To będzie zawsze, będą takie zawsze fajerwerki, będzie taki vibe, jak to na początku i nam będzie się zawsze chciało, my tak zawsze będziemy chcieli ze sobą być, do łóżka to będziemy chodzić, będą iskry szły i będzie nam wszystko super. No tylko to jest tak, że z czasem te hormony, ten koktajl, jaki zakochanie serwuje naszemu mózgowi, którym jest dopamina, silny neuroprzekaźnik szczęścia, oksytocyna, sen, serotonina, czyli taki neuroprzekaźnik dobrego samopoczucia, to opada. I dobrze, że opada, bo ileż można żyć w takim otępieniu i zakochaniu. Ale póki jeszcze to zakochanie trwa, to trzeba czasem trochę tak wyjść z tego i tak spojrzeć realnie na tę osobę, tak wykonać taką pracę mentalną, o jakiej mówiłam na początku i sprawdzić, czy ona nam pod innym kątem pasuje, pod kątem duchowym, pod kątem emocjonalnym, pod kątem psychicznym. Wiele jest rozczarowań z tego powodu, bo zakochanie statystycznie i pożądanie, namiętność to tak po czterech latach związku, po trzech, to tak opada i później trzeba na czymś innym budować związek, budować na intymności, na przyjaźni, a przyjaźń bierze się z niczego innego, jak z tego, o czym mówiłam na początku. Trzeba mieć wspólne tematy i trzeba umieć ze sobą spędzać czas. I niektórzy mówią, że ja mam takie szczęśliwe małżeństwo udane. Ja bym powiedziała, że mam wypracowane małżeństwo, bo myśmy sobie też przez lata różnych trudności, pasowywania się gdzieś tam, wypracowali swój taki kod językowy, swój sposób na rozwiązywanie różnicy zdań, na rozwiązywanie konfliktów i po, potrafimy w tym się teraz poruszać. Myśmy wiele rzeczy, wiele rzeczy się zaangażowali, poświęcili czas, żeby rozmawiać, żeby uczyć się tej rozmowy, żeby poskramiać emocje, trzymać te emocje w swojej samodyscyplinie, uczyć się temperować swoje ego. I to nie jest kwestia tego, że oto samo szczęście przyszło, tylko przyszło, bo myśmy się w to zaangażowali. Chciałabym Ci powiedzieć, bo my jesteśmy w tym micie miłości romantycznej i dlatego się ludzie tak rozczarowują często, gdy tylko patrzą na zakochanie, o bo ja go kocham, ja ją kocham, ona mi się podoba, z wyglądu zwłaszcza, idę w to, idę w to i koniec. W dziewiętnastym wieku, w którym dzieje się akcja tych moich książek, było tak, że jeszcze małżeństwa w tych wyższych warstwach były kojarzone przez swatów, przez swatki. W niższych warstwach społecznych, w chłopskich też, jak były kojarzone te małżeństwa, też patrzono, jak już zniesiono pańszczyznę, ile to panna, ile przyszły pan młody dostanie morg ziemi w posagu, ile będzie mógł wniósł do małżeństwa, żeby tu pomnożyć majątek. Ale w wyższych warstwach społecznych kojarzono małżeństwa. Tutaj do mojej bohaterki Alicji ciotka mówi w jednej z książek, że Miłość, miłości nie ma na początku. Miłość to z czasem przyjdzie. Miłość rozumiana jako to uczucie, też jako przyjaźń, takie przywiązanie. I tak patrzono na małżeństwa, żeby połączyć to wszystko. My dzisiaj jesteśmy właśnie w tej kulturze, to zaczęło się zmieniać właśnie w dwudziestoleciu międzywojennym, po wojnie już zupełnie, gdzie no, odeszła ta instytucja swatów, rodzice przestali mieć też decydujący głos, za kogo wydamy córkę, z kim ożenimy syna, tylko młodzi ludzie sami zaczęli dokonywać wyborów. No i jak widać, nie oznacza to, że te wybory się zawsze prawidłowo dokonuje, że to są trafne wybory, bo jednak my mamy falę rozwodów dzisiaj. Co trzecie, co czwarte małżeństwo, co trzecie się rozpada, w Warszawie to w ogóle co drugie. Czyli to też nie jest tak, że no jak my sami dokonujemy wyborów, to to oznacza, że jesteśmy pewni i że my wiemy, czego chcemy. E, oczywiście czasem może być tak, że ktoś nas oszukał i ktoś się zmienia po ślubie zwyczajnie, ktoś nie pokazał swojego prawdziwego oblicza. Tak może być, można wpaść w taki związek, ale to jest wtedy zupełnie inna sytuacja, a inną sytuacją jest tak, taki obszar, taki kontekst, gdzie my się nie dogadujemy, bo my wolimy spędzać czas na kolorowych ekranach, coś robić innego, byle tylko nie podjąć trudnego tematu, unikać go i, a, i zajmować się tysiącem innych rzeczy. My mamy dzisiaj na świecie Zachód jako mniejszość, jeśli chodzi o tę, o tę miłość romantyczną. Przecież w Wietnamie, w którym ja niedawno byłam, zbierałam tam materiały do nowej książki, tam nadal bardzo często małżeństwa są kojarzone przez rodziców. Tam rodzice mają decydujący głos. Mało tego, to jest jeszcze może takie śmieszne, tam w ogóle dziewięćdziesiąt procent ludności to są buddyści, aczkolwiek dziesięć procent jest katolików, tam można spotkać też kościoły katolickie, ale u tych buddystów, którzy biorą ślub, bardzo zna- duże znaczenie mają wróżbici. Może to się niektórym wydać śmieszne, chociaż u nas też w Polsce niektórzy chodzą do wróżbitów, ale jednak ludzie się sugerują, co w tym w Wietnamie, co wróżbita powie. Jeśli dojdą do wniosku, że wróżbita uznał, że znaki zodiaku pana młodego i przyszłej pani młodej się nie zgadzają, no to ślubu nie będzie. Kolejna rzecz, przecież w krajach arabskich y, też są małżeństwa kojarzone. Wiadomo, tam czasami dochodzi do patologii, bo tam są młode dziewczynki za mąż wydawane za starszych mężczyzn. W Azji to w, szer- w szeregu krajów jest tak, że małżeństwa są kojarzone u Żydów ortodoksyjnych. Przecież to dalej są te instytucje swatek, instytucje swatów i tam się e, młodzi ludzie sami nie decydują, za kogo wychodzą za mąż. Rozumiem, że jak składają przysięgę w synagodze, o tak by u Żydów należało powiedzieć, tych ortodoksyjnych, tych tradycjonalistów, ale też przed ludźmi, przed świadkami, no to podejmują jakąś decyzję. Nawet jeśli ta decyzja została wcześniej przygotowana, grunt pod nią przez rodziców, no jednak im ktoś tych kandydatów na męża podsyła. A u nas w tej Europie czy na żony. A u nas w Europie, która jest ogólnie nazywana Zachodem, tu już patrząc od Polski na Zachód, no jest ten miło-, mit miłości romantycznej. Tak samo on jest no, w Ameryce. Ameryka Południowa to są też kraje, gdzie różne względy decydują o tym, dlaczego ludzie wychodzą za mąż, żenią się, a my żyjemy w tym właśnie micie miłości romantycznej i nam się wydaje, że my się zakochamy i to wszystko nam ma się udać. No nie. Trzeba czasami po prostu zaangażowanie włożyć, żeby to małżeństwo się e, udało. I tutaj e, moja bohaterka w tej hiszpańskiej trylogii, ona wyrywa się takim tradycyjnym schematom dziewiętnastowiecznym, kiedy były konwenanse, kiedy te małżeństwa były kojarzone. Ona się sprzeciwia temu, Alicja, żeby ciotka, która ma tam narcystyczne zapędy, żeby ona jej znalazła kandydata na męża. Bo przypominam, że Alicja jest sierotą, jak ktoś nie czytał. Znaczy ona, jej rodzice nie żyją i, i jej pomaga ciotka, siostra jego, jej ojca. I ona się sprzeniewierza temu. Ona ucieka, później buntuje się i wychodzi za mąż za tego, którego by chciała, choć na początek to nie jest tak, że ona chce za niego wyjść za mąż. Różne perypetie z tego wynikają. To, że ona za niego wyjdzie i pokocha go tak, takim uczuciem, to uczucie wybuchnie gdzieś tam, to też nie będzie oznaczało, że ona będzie miała w tym spokój. Mało tego, to dostarczy jej wielu, wielu perypetii. I jest tu taki kontrast podany w tym, w tej książce. Co by było, gdyby ona wyszła za mąż za kogoś innego, takiego kawalera statecznego, akceptowanego, rekomendowanego, że tak powiem, przez jej krewniaczkę, czyli ciocię Aurelię. Ciekawe to jest zdarzenie. Ja Wam bardzo polecam zajrzeć sobie do tych książek. Myślę, że warto sobie poczytać o tym, jak żyli nasi przodkowie, nasze babki, prababki, jakie decyzje podejmowały. Tam wiele można mądrości z tego wyciągnąć, z tych poprzednich pokoleń, zaadaptować coś do siebie i oczywiście zdać sobie sprawę też, że nie wszystko było dobre i może nie wszystko tak w ciemno <laughs> należy kopiować. To nie jest tak, że tamte czasy były super, a teraz jest B, tylko wiadomo, coś było dobrego, coś było złego, ale ci ludzie kiedyś też no, mieli mniejsze oczekiwania wobec małżeństwa. To były inne czasy. My dzisiaj mamy ogromne oczekiwania, chcemy, żeby on, ona byli naszymi, naszymi kochankami, ojcami, matkami, ogarniaczami domu, partnerami, przyjaciółmi. Jest to bardzo trudne, żeby jedna osoba, mąż czy żona, spełnili nasze te oczekiwania, więc ja polecam czasami zdjąć trochę te oczekiwania wobec małżeństwa, budować je najlepiej jak się potrafi, szanować siebie najlepiej jak się potrafi, ale też pracować nad sobą bardzo mocno, nad swoimi emocjami, nad swoim ego, nad samodyscypliną. Także zachęcam Cię do tych książek. Myślę, że to jest bardzo dobra przygoda teraz na te zimowe wieczory. Przy świeczce tutaj mi tutaj pachnie czekoladą, bo ta świeczka jest takiej firmy w ogóle handmade, polecam. Jest świetna kawa, czy tam herbatka, świeczka, kocyk. Dla mnie to jest takie Taka przyjemność, czego więcej chcieć w zimowe, długie wieczory. A to jest, myślę, że też świetny pomysł na prezent. Daj znać, co myślisz o miłości romantycznej, czy to ma sens, czy może jakoś inaczej należałoby to rozwiązać, może jakieś pomysły są, jestem ciekawa niezmiernie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!